Jeszcze kilka lat temu, zarządzając globalnym przedsiębiorstwem z branży automotive, zastanawiałem się, co zrobić, żeby efektywnie zautomatyzować procesy produkcyjne w zakładzie. Teraz mądrzejszy o szereg doświadczeń zarówno menedżera zarządzającego firmą produkcyjną, jak i właściciela firmy integratorskiej, mogę odpowiedzieć na pytanie, które na pewno także Tobie chodzi po głowie. Jak skutecznie i efektywnie podejść do robotyzacji? Historia HSV jest świetnym przykładem. Stacja zrobotyzowana do kontroli jakości i pakowania z automatycznym załadunkiem i rozładunkiem pojemników. Grupa wdrożeniowców, 6 miesięcy realizacji i oto efekt. Posłuchajcie, co ekspertom z DBR77 i zespołowi Red Hawk udało się stworzyć poprzez platformę robotów DBR77.
Nazywam się Sebastian Jarek, jestem prezesem spółki HSV Molded Foam Groups. Nasza firma zajmuje się produkcją kształtek z tworzyw spienionych, takich jak EPP i EPS. Produkujemy nasze kształtki dla branży automotive oraz AGD. Nasi klienci z roku na rok oczekują od nas zwiększenia produktywności i naszej konkurencyjności. W związku z tym w firmie HSV podjęliśmy decyzję o automatyzacji procesów produkcji. Skorzystaliśmy z platformy DBR77, która okazała się strzałem w dziesiątkę. W pierwszym etapie automatyzacji postanowiliśmy zautomatyzować proces kontroli jakości oraz pakowania wyrobów gotowych. Dzięki platformie DBR77 zaoszczędziliśmy sporo czasu, ponieważ proces wyceny i projektowania trwał bardzo krótko. Dobiliśmy wszystkie szczegóły, mając naprawdę bardzo małą liczbę spotkań. Dzięki Studiu 3D proces tworzenia koncepcji był szybki i wykonaliśmy go bardzo sprawnie. Narzędzie, które jest zaimplementowane w platformie, okazało się świetnym rozwiązaniem, które umożliwiło przeprojektowanie online naszych koncepcji. Integrator otrzymał dodane w ciągu tygodnia. Dzięki sprawnej komunikacji szybko zaakceptowaliśmy koncepcyjne rozwiązanie i przystąpiliśmy do realizacji zadania. Platformę DBR77 jako unikalne narzędzie mogę z czystym sumieniem polecić tym wszystkim, którzy mają podobne wyzwania do naszych.
Dzień dobry. Nazywam się Michał Sługocki i jestem współzałożycielem oraz prezesem firmy Red Hawk. Zajmujemy się integracją i budową linii produkcyjnych, projektowaniem i wykonawstwem maszyn, a w ramach usług konsultingu przemysłowego wspieramy naszych partnerów w lepszej organizacji ich procesów produkcyjnych. Platforma robotów DBR77.com oferuje dostęp do szerokiej bazy klientów zgłaszających ciekawe wyzwania technologiczne. Tak właśnie rozpoczęła się nasza współpraca z firmą HSV. Klient jasno i precyzyjnie określił swoje wymagania. My opracowaliśmy założenia konstrukcyjne, które klient zaakceptował. Gdyby nie DBR77.com, prawdopodobnie nie trafilibyśmy na tego klienta. Platforma to miejsce, które łączy specjalistów i pozwala im się rozwijać w nowatorskim środowisku. Jest w fazie rozwoju i ciągłego testowania, ale zespół ekspertów DBR77 to ludzie z pasją, na których wsparcie można liczyć na każdym etapie korzystania z platformy. Tutaj serdeczne pozdrowienia dla pani Agaty.
Robotyzacja oznacza postęp, a postęp to zawsze duża zmiana dotychczasowego modelu funkcjonowania. HSV już podjęło decyzję i będzie rozwijało się dzięki robotyzacji. A czy Ty odważysz się być jak HSV? Zapraszamy Was gorąco do kontaktu i korzystania z platformy robotów DBR77.